Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story. W dzisiejszym odcinku tata przygotował dla nas niespodziankę. Po prostu byliśmy przeszczęśliwe. Powiedział, że zabierze nas na wakacje. Oczywiście my myślałyśmy, że chodzi o jakieś ciepłe kraje, wiecie, i wakacje all inclusive, a tymczasem tata przygotował dla nas zupełnie coś innego. Jeżeli chcecie wiedzieć, co to było i czy te wakacje nam się podobały, to koniecznie oglądajcie do końca. A tymczasem zostawiajcie dla nas łapki w górę i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz oglądajcie. Po co nas tu wszystkich ściągnąłeś? Masz dla nas niespodziankę?
Cool.
I to nie lada. Będziecie zachwycone.
Tato, mów szybko. Nie możemy się doczekać.
No nie trzymaj nas już dłużej w niepewności. Jesteśmy bardzo ciekawe.
Jedziemy na wakacje.
Cool.
Na wakacje? A kiedy?
Teraz. Już ruszamy.
A nasze rzeczy?
Wszystko spakowane w bagażniku.
Wszystko spakowane? Dla dziewczynek również?
Nic się nie martw. Mam wszystko to, co będzie nam potrzebne. Zapinamy pasy i ruszamy.
Wow, jaka niespodzianka! Jeszcze nigdy nie jechałam na wakacje tak z zaskoczenia. A zdradzisz nam, gdzie jedziemy? Będzie apartament z widokiem na morze?
Nic wam nie powiem. To będzie niespodzianka. Zobaczycie wszystko na miejscu.
Zdradź nam tylko, czy będzie cieplutko i czy będzie pyszne jedzenie.
I czy będą baseny? I zjeżdżalnie.
I palmy! Wypiłabym takiego drinka z palemką.
Cool.
Nic się nie martwcie. To będą prawdziwe wakacje. Pełno słońca, baseny, zjeżdżalnie, mnóstwo dobrego jedzenia. Będziecie zachwycone.
The next day.
Budzimy się, dojechaliśmy na miejsce.
A gdzie my jesteśmy? Co to za domki? Dlaczego my nie jesteśmy na lotnisku?
Na lotnisku? No co ty? Przecież nie będziemy płacić za samoloty. Ty wiesz, jakie wszystko jest drogie?
No, i chyba ty tym gadaniem o drożyźnie też się już nakręciłeś.
Nie zaczynaj już, dobrze? Po co mam latać samolotami, jak ja was tu samochodem przywiozłem?
Do Egiptu?
A dlaczego do Egiptu? Ty to masz, matka, pomysły.
No to gdzie my jesteśmy?
We Włoszech, nad jeziorem Garda. I tu spędzimy najbliższy tydzień.
Jakoś nie podoba mi się tutaj. Jest zimno.
Spokojnie, rozkręci się. Przecież to słoneczna Italia.
Miał być piękny apartament z widokiem. A co to jest? I do tego jeszcze przy drodze. Jak będę jadła na tarasie, to wszyscy będą mi zaglądali do talerza i pytali, co jem.
Przesadzasz.
A właśnie, jak tu jest z jedzeniem? Bo chyba nie są to wakacje all inclusive, tak jak mówiłeś.
Ja nie mówiłem, że all inclusive, tylko że będzie. Trzeba pojechać do sklepu, kupić i sobie zrobić. Nic prostszego.
O nie!
Po co przepłacać za jedzenie, którego nie potrzebujemy? Możemy kupić dokładnie to, co zjemy i wyjdzie taniej.
No tak, ale na zorganizowanych wakacjach my niczym nie musimy się martwić. Stoły są zastawione, kelnerzy podają co potrzeba, a potem idziemy na plażę i nie martwimy się tym, kto to posprząta.
Ale to też tak może być. Ty sobie siedzisz i ja ci podaję banana albo ciasteczko. To takie jedzenie, po którym nie trzeba zmywać. A że mieszkamy przy śmietniku, to zaraz rzucisz i po problemie.
Ty nic nie rozumiesz. Tam chodziłabym w pięknych sukniach, a tutaj?
Takiego banana też możesz zjeść przecież w sukience. Chociaż nie polecam, bo tu szczególnie wieczorami jest pełno komarów. No i można pozadzierać sukienkę od tych mebli ogrodowych. A zresztą, ty nie masz tego problemu, bo zabrałem ci same dresy. Nie brudzą się, są ciepłe, nie trzeba prasować.
Ale miało być ciepło.
I dzięki dresom będzie, spokojnie.
A gdzie basen? I zjeżdżalnie.
Wszystko jest. I baseny, i zjeżdżalnie, a do tego bary z lodami i deserami, i drinki z palemką, tak jak marzy mama. A jak nam się znudzi, to możemy popływać w jeziorku albo poleżeć na leżaku pod palmą.
O czym ty mówisz? Przecież jest zimno.
Mówiłem ci, że ta pogoda się rozkręci. Jest rano i ta pogoda tutaj jest normalna. Potem będzie lepiej. A jezioro ma teraz 19 stopni. Tyle co Bałtyk w szczycie sezonu. I jakoś plaże są pełne i wszyscy się kąpią. Z tym zimnem to bym tak nie przesadzał.
No może masz rację, może nie będzie tak źle. Chodźcie dziewczyny, idziemy się rozpakować. Jestem ciekawa, co tato nam zabrał. A potem przejdziemy się po kempingu i zobaczymy co i jak. No to dotarliśmy do sklepu. Wszyscy kupują sobie to, co chcą i na co mają ochotę. Tak, tato?
No tak, ale z rozsądkiem, bo euro w tym roku jest strasznie drogie.
Co ty robisz? Dlaczego to wszystko odkładasz?
Przecież to nie jest potrzebne. A wiesz, jakie to jest drogie?
Masakra z tobą. Po co my tu przyjechaliśmy, skoro nic nie możemy kupić?
A ty? Co masz w ręce?
Parmezan do carbonary.
To odłóż, bo drogi. Zabrałem z domu goudę, to sobie zetrzesz do makaronu, jak tak lubisz.
Masakra z tobą.
Długo jeszcze? Jestem zmęczona.
Daleko jeszcze?
No naokoło jeziora, ale wy marudne jesteście.
Co? Naokoło jeziora? Przecież to jest 150 kilometrów. W życiu nie damy rady tam dojechać. O, zobacz, tam jest restauracja. Może się zatrzymamy i zjemy jakiś pyszny włoski obiadek.
Tak, dla mnie pizza, a dla mnie lasagna.
Mhm. A ja bym zjadła carbonarę.
Oszalałyście? Wiecie, ile kosztuje restauracja? Mam w plecaku kanapki, to zaraz się zatrzymamy i sobie zjecie.
Kanapki? Wiesz co, ja już chyba straciłam apetyt.
I co? Zadowoleni z wakacji?
Byłabym bardziej zadowolona, jakby było słońce. Doprawdy nie rozumiem, jak mogłeś przed wyjazdem nie sprawdzić pogody i nie zabrać niczego w razie, jakbyśmy się nudzili.
Ale o co wam chodzi? Przecież zorganizowałem wam zabawę.
Dziewczynki, podziękujcie tacie, że był taki hojny i pozwolił nam kupić długopis w sklepie.
Cool.
Dziękujemy, tato.
Szkoda, że nie mogliśmy już kupić zeszytu.
Ale po co? Przecież miła pani z recepcji dała nam kilka kartek i to zupełnie za darmo.
Jesteś mistrzem oszczędności. Gratuluję!
Główka pracuje.
Następnym razem ja organizuję wakacje. A jak dalej będziesz takim sknerą, to w ramach oszczędności cię nie zabierzemy i wtedy zostanie nam więcej kasy na przyjemności.
O, chyba się to igrałem.
Tato już obiecuje poprawę, a my się z wami na dzisiaj żegnamy. Tak naprawdę to mamy super wakacje, a to wszystko wiecie. To są tylko żarty. Mamy ciepło i właściwie to nam już jest tutaj gorąco od tego wszystkiego. Żegnamy się z wami. Zostawiajcie dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał. Jeżeli takie komedie wam się podobają, to oczywiście koniecznie na karcie społeczność piszcie nam, żebyśmy robili takich więcej. Pozdrawiamy was, pa pa!
Kwiatek macha! Nie, liściek. <laughs> Kwiatek macha.